No siema, witam was w unboxingu zestawu dla gracza 3 w 1. Dragon coś tam, chuj wie co, nie chcę mieć tego czytać, chuj z tym w sumie. Specyfikacja techniczna produktu. 104 kalorie, układ kwerty, żywotność 8000 lat, zasilanie 5 V, czyli jak do gniazdka podłączę, to pierdolnie. Dobra. 80 plus jakość produktu. Dobra, otwieramy. Kurwa, weź to otwórz teraz. Pierdolone gówno. Kurwa, zębami nie będę otwierał, bo se zęby rozpierdolę jeszcze. Bo mam złote. <laughs> No kurwa. Ja pierdolę, noża nie mam tutaj żadnego, przejebane. No kurwa, bez jaj. Dobra, robimy pauzę. <laughs> Nóż wezmę, rozpierdolę i chuj będzie. Dobra, otworzyłem to gówno. Kurwa mać. To jak to się otwiera? A tutaj, kurwa. No, także jest taka... Kurwa mać, nie... Ja pierdolę, ale to duże jest. Pudełko niby takie malutkie. O. To małe jest pudełko naprawdę, może widać, że duże, ale podkładka to kurde. Duża fest jest. Kurwa mać. No. A pudełko może wypierdalać? No także o proszę, takiej o, bąbelkami się będę zaraz bawił. Tak o, zajebista myszka, która się pewnie rozpierdoli, bo to za 8 dych ten zestaw był kupiony. Kurde, klawiatura. Takie coś jest zapakowane. No kurwa, mogliby dać folię bąbelkową, a nie. Ja pierdolę. Klawiatura niby podświetlana. No. Instrukcja obsługi i kalorii. Kurwa, jedną ręką trochę się chujowo nagrywam.
O, jakieś kombinacje kodów do GTA San Andreas. No to zaraz zobaczycie podświetlenie. To oczywiście z Biedronki, jeszcze sobie ciperki kupiłem, to może już tego unboxingu nie będę robił, bo sobie zaraz pewnie wpierdolę. No to to wszystko jest z Biedronki. Oczywiście na łóżku to robię, bo nie mam gdzie, no, na stole za bardzo miejsca nie mam, bo patrzcie, o. Fajki skręcam, to kurde. Nie ma miejsca. Bo fajki gdzieś trzeba skręcać, nie wiem, to papierosy ważniejsze są niż jakieś kurwa klawiatury. Dobra, chuj, zaraz pokażę wam, jak to świeci zajebiście. O ile się nie spali w pizdu. Dobra, tak to wygląda. Tak ładnie świeci, a tutaj moje piwo, a papierosy. <laughs> No. Tutaj PSF kartce, który skrzynki kupowałem do WOTA. Popielniczkę jeszcze na fajki. O. No także świeci zajebiście, wam powiem. No i chuj w sumie. O, tutaj jakiś przycisk kurwa do... Ja pierdolę. Ale to kurwa ładne są klawisze. Ja pierdolę. Jakby jakiś Ukrainiec kurwa rysował. FN. Co to jest FN? Wyłącz, włącz. No takie jest najładniejsze, mi się wydaje. I w sumie chuj, to by było na tyle. Myszka kurwa jak pojebana, świeci. Tutaj jest jakiś kurwa pierdolnik. To jest to DPI chyba. Kurwa tego się nie reguluje. No także zaraz będziemy napierdalać World of Tanks. I chuj, to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.